dwudziestego piątego czerwca na Placu Targowym w Sędziszowie Małopolskim zorganizowano piknik z produktem polskim, podczas którego odbył się pierwszy etap Bitwy Regionów, czyli konkursu kulinarnego dla kół gospodyń wiejskich. W pierwszym etapie konkursu kulinarnego Bitwa Regionów, który po raz drugi odbył się w Sędziszowie Małopolskim, wzięły udział koła gospodyń wiejskich z powiatu ropczycko-sędziszowskiego, dębickiego i strzyżowskiego. Przygotowały one tradycyjne potrawy charakterystyczne dla tego regionu.
Dzisiaj przyjechałyśmy z gołąbkami bobowo-gryczanymi w liściach z buraka, ale mamy też w wersji z białą kapustą. Jest to farsz z białą kraszą gryczaną i z bobem okraszone boczkiem. Także nasze tradycyjne danie z produktów, które dawniej rosły u nas w polach pomiędzy bób zawsze rósł w ziemniakach, kasza gryczana też była bez problemu dostępna. Także taka propozycja w tym roku od nas.
A myśmy przyjechały z, z pierogami w zupie grzybowej.
Dlaczego taki wybór?
A dlaczego? No, nasza gmina słynie z wieprzowiny, a pierogi, z, przepraszam, grzyby mamy własne, dookoła lasy, prawdziwki, kozaczki, zapraszamy. Góra Liwocz, no przepiękne tereny i po prostu są produkty łatwe do zdobycia, nasze, które są w naszych gospodarstwach.
Przygotowaliśmy masło z kudroniem, bo dlatego, że chcę te, tego kudronia wypromować. I było już u nas T V N z Warszawy i te masło my też tak samo reklamowali. Chciałabym, żeby, żeby teraz dostać jeszcze jakąś nagrodę. Mówią coś o jakiejś perle, no to żeby tę perłę wygrać. No. A
Co charakteryzuje to masło?
ono jest po prostu, to masło to jak się je razem z tym kudroniem, to ten kudroń po prostu on działa prawdopodobnie na cholesterol też, jest, yy, strawi, łatwo trawi wtedy, bo jest yy, te masło, no to tłuszcz, wiadomo, że jak tłuszcz, no to cholesterol, nie? A jak się dodaje tego kudroniu, to on później lepiej trawi i nie ma tego cholesterolu tyle. I w ogóle jest po prostu, ono można używać jako zioło lecznicze i dlatego to chciałam to wypromować, żeby to było właśnie używane w kuchni, bo to w kuchni. Ja pierwszy raz wygrałam w Górnie w dwa tysiące siódmym roku za, zupa z kudroniem i wtedy była pani etnograf i mówiła, że te zioło używane jest na dworach, na folwarkach jeszcze od trzysetnego roku. No i ja to tak się tego ułapałam i teraz chcę ja tu trochę popromować.
Dzisiejszy konkurs mamy zraz z, z nadzieniem serowym, e, e, kluski śląskie oraz surówkę z buraczków czerwonych na pikantno.
Mhm, skąd wybór na taką potrawę?
E, Mięso praktycznie większość Polaków lubi. E, W naszej miejscowości jest super e, taka e, farma e, z ser, serami e, wiejskimi. Dlatego zdecydowałyśmy się właśnie na takie zrazy właśnie z tym serem.
Przyjechaliśmy tutaj z naszym daniem takim konkursowym, takim no, naszym popisowym, autorskim troszkę. Są to zakrzewskie żeberka na kapuście. Danie składa się z dobrej jakości mięsa, z kapusty, grzybki, soczyste jabłka. Jest to taka potrawa przekazywana w zasadzie z pokolenia na pokolenie.
Wszystkie konkursowe potrawy oceniała profesjonalna komisja. Z każdą kolejną edycją jest coraz lepiej. Koła gospodyń wiejskich przygotowują fantastyczne potrawy, mówi Stanisław Ludwikowski z Rzeszowskiego Oddziału Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Na co komisja zwracała szczególną uwagę podczas oceny.
Panie nie tylko odgrzebują stare, tradycyjne potrawy, ale też wkładają w to ogrom serca, ogrom pracy, co należy bardzo docenić i poziom z roku na rok bardzo, bardzo mocno rośnie. Były trzy aspekty, którymi kierowaliśmy się podczas wyboru i punktowania dań, czyli walory degustacyjne, smak, wygląd, walory tradycji, czy jest to oparte o tradycję faktycznie, czy niekoniecznie, i walory, jeżeli chodzi o wygląd ogólny zarówno potrawy, jak i podania.
Robert Wójcik z Rzeszowskiego Oddziału Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa uczestniczy w bitwach regionów na całym Podkarpaciu. Dostrzega, że niemal każdy zakątek województwa charakteryzuje się czymś innym, a potrawy danego regionu różnią się przede wszystkim składnikami, które w nich dominują.
Da się jakby zauważyć, że w niektórych regionach jest nacisk położony na daną potrawę czy dane składniki, w innych inny, a ma to w związek z tym, że właśnie no, to gotowano z tego, co było i dlatego no, można spotkać się z różnymi no, kulinarnymi smakami tutaj w naszym regionie.
Mhm, tutaj w tym regionie, co pan zauważa? Czym się on charakteryzuje?
E, tutaj grzyby, tutaj mnie uderzyły grzyby. Bar- myślę, że podejrzewam, że one tutaj rosły i e, miejscowa ludność, nie mówimy o czasach współczesnych, ale również współcześnie, ale jak mówię, to się wywodzi częstokroć historycznie sprzed, nawet z, z zaborów, jeszcze kiedy Polski nie było na mapach. Myślę, że tutaj właśnie grzyby zbierano i stąd po prostu te grzyby jakoś wylądowały na, na talerzach dzisiaj, które mieliśmy okazję próbować.
Polska tradycja i kultura jest niezwykle bogata, a przy tym w każdym regionie odmienna, różna. Warto to pokazywać i pielęgnować, szczególnie jeżeli chodzi o kulinarne dziedzictwo. Polska zdecydowanie ma się czym pochwalić.
Polska jest krajem, który Nie tylko jest bezpieczny żywnościowo dzięki naszym rolnikom, ale ta żywność jest bardzo ceniona. Ona, my przecież mamy nadwyżkę w eksporcie żywności za granicę. I dlatego y, powinniśmy, tak jak inni, stawiać na to, co jest dobre i co jest polskie. No przecież jeżeli pa, y, ktoś powie szwajcarski ser, prawda? Kojarzy się ze Szwajcarią i Szwajcaria to promuje. My powinniśmy promować to, co, co mamy najlepsze, a żywność jest, no, nie, nie chcę tu mówić the best, ale bardzo, bardzo dobrej jakości. Wystarczy pojechać e, za granicę i spróbować tamtejszej żywności, albo jeżeli ktoś, ja niedawno gościłem moją siostrę, e, która nie mieszka w kraju już od szereg lat i mówi, e, Robert, ale wy tu macie cudowną żywność. Ja mówię, no tak, mamy tutaj, mamy po prostu zdrową, e, bezpieczną, no i, i przede wszystkim bardzo smakowite. E, I to, tym powinniśmy się chwalić, to powinniśmy promować.
Dla kół gospodyń wiejskich konkurs był okazją do promowania swojej działalności, a także do integracji i zaczerpnięcia nowych inspiracji.
Wspaniała e, inicjatywa, że w ogóle takie imprezy się e, dzieją u nas i przede wszystkim w Sędziszowie, bo to też promuje nasze miasto i a my mamy niedaleko, więc powiat ropczycko-sędziszowski powinien być zadowolony, bo to już kolejna impreza kół gospodyń wiejskich, która jest organizowana u nas.
Możemy się pokazać, co umiemy, przekazujemy tradycję, coś nowego zawsze musimy również my znowuż zdobyć, bo świat idzie do przodu, ale staramy się tą tradycję jednak podtrzymać. I młodzi nie chcą przejmować tego, no ale my jednak, jednak próbujemy.
To bardzo potrzebne, bo po prostu po jedno, że człowiek przejdzie po tych stołach, popatrzy, widzi różne, bo my to mamy stół taki starodawny, jak dawniej, dawniej był, ale tutaj są nowości i można popatrzeć, spróbować, skosztować i fajnie jest, no bo odejdzie człowiek od tej codzienności ze wsi.
Jest to super inicjatywa, bardzo integruje ludzi, poznajemy nowe koła gospodyń, nowe, nowe członkinie, wymieniamy różne doświadczenia. Bardzo, bardzo fajna inicjatywa.
Jest to wspaniałe wydarzenie, gdzie zbierają się ludzie młodsi, starsi, mogą smakować różnych, bo są tutaj panie z, bodajże z trzech powiatów. Możemy próbować innych dań, spotykać się, wymieniać się przepisami. No i fajnie jednoczy wszystkich razem.
Koła gospodyń wiejskich poza konkursowymi potrawami przygotowały wiele dodatkowych dań i przysmaków, którymi częstowały uczestników pikniku. Organizatorzy wydarzenia zadbali o dodatkowe atrakcje. Były dmuchańce, stoiska informacyjne oraz szkolenie z udzielania pierwszej pomocy. Wydarzeniu towarzyszyły również występy artystyczne. Na scenie zaprezentował się zaprzyjaźniony z zespołem pieśni i tańca Rochy zespół Gorgany z Lwowa.
Podczas pikniku z produktem polskim wystąpił również zespół pieśni i tańca Wiercany.
Od Przeworska jedziemy, jedziemy, od Przeworska jedziemy, jedziemy i piosenki wieziemy, i piosenki wieziemy. Będziemy grać, tańcować, tańcować, będziemy grać, tańcować, tańcować, będziemy się radować, będziemy się radować, będziemy się radować, będziemy się radować.
Na scenie nie mogło zabraknąć grupy reprezentacyjnej Sędziszowskiego Zespołu Pieśni i Tańca Rochy.
Hej, u nas na zawodziu takie są zwyczaje. Hej, że matka za córkę furę gnoju daje. Hej, furę gnoju daje, drugą obiecuje. Hej, niech się matka z córką w gębę pocałuje. Grać!
Dla uczestników pikniku z produktem polskim wystąpił również zespół regionalny Wielopolanie. Piknik z produktem polskim zorganizowany był w Sędziszowie Małopolskim po raz drugi. Dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury Katarzyna Hagdej zauważa, że mieszkańcy chętnie uczestniczą w tego typu wydarzeniach.
Ta impreza wpisała się już w klimat naszego miasta Sędziszowa. Jest sporo osób, które przyszły tutaj na plac, rodziny z dziećmi, mamy też atrakcje dla dzieci, dmuchańce, więc tak, impreza cieszy się dużym powodzeniem, zainteresowaniem.
Piknik z produktem polskim zakończył się ogłoszeniem wyników pierwszego etapu Bitwy Regionów. Trzecie miejsce komisja konkursowa przyznała Stowarzyszeniu Kobiet Grodzianki z Będziemyśla za potrawę Skoki królicze w sadzie. Drugie miejsce za smakowite żeberka w kapuście z kaszą i ziemniakami zajęło Koło Gospodyń Wiejskich w Zwierniku. Bitwę Regionów dzięki wyjątkowym pierogom z mięsem w zupie grzybowej wygrało Stowarzyszenie Dębowa Razem. Laureaci konkursu otrzymali nagrody finansowe, a także zakwalifikowali się do kolejnego wojewódzkiego etapu konkursu. Piknik z produktem polskim na Sędziszowskim Placu Targowym zorganizowany został przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi wraz z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa, Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Kasą Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego przy współpracy z Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Kultury w Sędziszowie Małopolskim.